Siemanko widzowie, dzisiaj filmu nie miało być, ale że się rozpadało, no, no może nie widać, ale na mojej koszulce widać krople. O, i cały stół jest, o, na przykład pudełko, widać krople. No, kamerka też troszkę, ale nie jest mokra. I widzowie, możecie zobaczyć, jaki postęp jest. I widzowie, nie było nagrywania trochę, ale tu była zastosowana trytytka, tu też, tu też, to było wzmacniane na filmie. Jeszcze dodałem taki ładny filar, bo tu była taka dziura, że normalnie plecak by się przez nią przełożyło. No i jakby ta ściana jest zrobiona po wichurze z deszczem, trochę się śrubki pourywały. Dobra widzowie, jeszcze nie jest jakoś powzmacniane, bo tą szparę zapomniałem jeszcze. Tu jedna trytytka weszła, tam jeszcze zapomniałem powiedzieć, że trytytka. No i tu poszedł, o. I tu poszedł ten. No i dalej, dalej pokaz, pokażę, nie wiem czy to się nagrało, ale jak coś się manko widzowie. No po wichurze z deszczem trochę się rozleciało, tu wszystko było przekładane. No i widzowie, wam powiem tak. Jakbyście myśleli, że cały stół, bo jest wkręcony, nie będę pokazywać całe i że jest wkręcone, ale jest wkręcone. Tu są też śrubki, z tamtej strony też są śrubki. No i widzowie, jakbyście myśleli, że ja prawie to całe wkręcę śrubokrętem, to byście... Dotąd zrobiłem widzowie śrubokrętem, a wczoraj i przedwczoraj skończyłem to. Dodałem tu i tu jest zasłonięte, bo widzowie, tu będzie zlew. Tu. Pokazałem powerbankiem, nie wiem dlaczego. Widzowie, tu jest piła. No i rzecz, bez której może to nie jest jakieś najwybitniejsze, no ale mam na U S B C. No i można ją tu ładować, bo mam przy sobie dwa powerbanki i jeszcze panel słoneczny, a więc nice. I widzowie, dzisiaj będzie plan, żeby skończyć. Tu mam jedną, tu mam drugą. Tu mam drzewo, które się zostało. One nie wystarczy. Niestety nie będzie dzisiaj iścia i nie wiem, czy w ogóle będzie. Bo widzowie, to teraz jest tak, że ja jestem chory, ja wychodzę na dwór. Niestety Franek też zachorował i nie jest w stanie do mnie przyjechać.
I będę sam dzisiaj robić. No, niestety. No i widzowie, teraz yy, dotnę jeszcze kilka drzew, bo nie mam żadnych, które tu będą pasować. Jeszcze zaraz załatam tą dziurę i tą. No i spróbuję tą ścianę. A jutro widzowie, bo dzisiaj będę szedł chyba po drewno, to będzie już cała ta ściana jutro robiona i pojutrze, bo zależy ile wezmę tego drewna przyniosę, ale na pewno troszkę. No i tu widzowie nie pytajcie, co się stało, że jest tylko jed jedna i jest tak, bo była inaczej, ale rzuciłem to wielkie drewno na to i konstrukcja wytrzymała, a to nie wytrzymało. No i na trytytkę jest złapane, bo coś się tam nie chciało przykręcić. No i widzowie, ja idę pociąć i jeszcze ogarnę to z tą, to, co tu jest, bo to jest trochę źle zrobione, a więc idę to zrobić. Dobra widzowie, na razie wygląda tak, jeszcze tu mam, jeszcze tam zostały dwie. No i widzowie, jak nie wystarczy, to będzie smutno mi trochę, bo na razie widzowie wychodzi tak, że tu mam jakieś odrobinki i tamto to równo wyjdzie tu. I widzowie, jak jeszcze zostanie jakieś drewna, to zrobię jeszcze połączenie jakoś tu. Od jeszcze nie wiem jak. Trytytki są widzowie po to, żeby tam, gdzie nie mogę złapać wkrętarką, to żeby chociaż trytytkę dać, żeby się trzymało. Ale widzowie, później zamiast trytytki pójdą po prostu dłuższe śruby. Na przykład tu jest trytytka już niepotrzebna. Nie zdejmę jej, bo nie mam jak. No. I widzowie, kończę to i wam pokażę.